Logo kampanii Nasz Klimat. Tytuł Jak nie marnować jedzenia w domu. Pasek z napisem Dowiedz się więcej na w w w kropka nasz klimat kropka gov kropka p l. Na dole logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Logo z napisem Sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Marnotrawstwo żywności to poważny problem.
Mapa Polski. Pośrodku niej góra odpadów żywnościowych. Dookoła napisy pięć milionów ton. Kompostownia. Instalacja przetwarzania odpadów. Według danych Programu Racjonalizacji i Ograniczenia Marnotrawstwa Żywności, P R O M.
W Polsce marnuje się rocznie około pięciu milionów ton żywności.
Po prawej stronie Polski pojawia się rysunek domu i zielonego kosza na śmieci. Obok napis dziewięćdziesiąt dwa kilogramy i drugi napis w strzałce trzy tysiące złotych. Strzałka wlatuje do kosza.
W przeciętnym polskim domu do kosza trafia rocznie średnio dziewięćdziesiąt dwa kilogramy jedzenia za około trzy tysiące złotych.
Zielony kosz przesuwa się na środek. Po jego bokach znajduje się uśmiechnięty starszy mężczyzna z koszem warzyw i młoda kobieta w kasku i żółtej kamizelce. Nad koszem pojawiają się rysunki źdźbła, kropli wody i wtyczki.
Jednak marnotrawstwo żywności to nie tylko strata pieniędzy, to także zmarnowane surowce, woda, prąd czy ludzka praca.
Na środku pojawia się młoda kobieta trzymająca garnek. Po chwili znika. Na jej miejscu pojawia się jabłoń z czerwonymi owocami. Jedno z jabłek spada i zaczyna gnić. Dookoła niego latają muchy. Napis na górze: zepsucie żywności. Po chwili jabłko odnawia się. Obok niego pojawia się szarlotka i słoik dżemu jabłkowego.
Dlaczego marnujemy żywność w domach? Żywność pochodzi z natury, dlatego jej psucie się jest naturalnym procesem. Aby mu zapobiegać, półprodukty należy odpowiednio wcześniej przetworzyć, poddając obróbce lub konserwacji.
Słoik dżemu przelatuje na półkę, gdzie znajdują się inne produkty. Obok napisy nieodpowiednie warunki przechowywania. Przeoczenie daty ważności.
Ważne jest też odpowiednie jej przechowywanie i zwracanie uwagi na termin przydatności do spożycia.
Otwarta lodówka. Obok niej półka, na której stoi skrzynka z warzywami, ryż i kasza. Pod nią produkty mleczne i mięso. Obok napis krótki termin ważności.
Produkty o krótszej dacie ważności warto trzymać na jednej półce, by o nich pamiętać, otwierając szafkę czy lodówkę.
Widok z góry na długi stół z czterema krzesłami. Przed każdym z nich leży talerz z jedzeniem oraz główne danie na środku. Danie główne trafia do lodówki.
Ilość przygotowywanego jedzenia powinna odpowiadać liczbie osób przy stole. O ile gotując dla domowników nie mamy większych problemów z oszacowaniem liczby porcji i możemy spożywać jedzenie przez kilka dni.
Na stole pojawiają się kolejne cztery talerze, danie główne i dwa krzesła.
Obok napisy przygotowanie zbyt dużej ilości jedzenia. Zdjęcie zbitego talerza i napis straty talerzowe.
O tyle przy okazji imprez czy świąt przygotowujemy nadmierną ilość pożywienia.
Nad talerzami pojawiają się znaki śnieżynki, słoika oraz uśmiechniętej buźki. Napis jadłodzielnia.
By nie zmarnować jedzenia, zamroźmy ją, zawekujmy, rozdajmy ją naszym gościom lub oddajmy potrzebującym do jadłodzielni.
Zielony koszyk na zakupy wypełniony produktami spożywczymi, owocami i warzywami. Nad nim napis zakup zbyt dużej ilości żywności.
Dużej części strat żywności można uniknąć już na etapie robienia zakupów. Kupujemy zbyt duże ilości jedzenia.
Opakowanie kukurydzy. Dookoła niego napisy promocja, zbyt duże opakowanie.
Kuszą nas promocje i duże opakowania produktów.
Karta z planem posiłków oraz lista zakupów.
By uniknąć kupowania niepotrzebnych rzeczy, chodźmy do sklepu z listą po wcześniejszym przemyśleniu planu posiłków
Mężczyzna stojący w kuchni. Obok niego pojawia się dymek z produktami spożywczymi, które odhaczane są czerwonymi ptaszkami.
i przejrzeniu domowych zapasów.
Plansza, logo, nasz klimat. Obok napis klimat tworzą ludzie. Pośrodku rysunek kosza na śmieci z logiem recyklingu. Pasek z napisem dowiedz się więcej na w w w kropka nasz klimat kropka gov kropka p l. Na dole logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Logo z napisem sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Wyrzuć do kosza złe nawyki. Pamiętaj, to ty decydujesz, ile jedzenia zmarnujesz.